Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Trochę za dużo tego masła, wiesz? Muszę odlać. To jest to masełko, co zostało z tego. Wczoraj piersi z kurczaka coś smażyłam. I tak mówię, nie będę go wylewać klawrowanego, tylko mówię, zrobimy sobie dzisiaj jajka, ale trochę za dużo, nie lubię aż tak jak jajka.
Ale pachnie nawet fajnie.
Jak jajka pływają aż tak. I dzisiaj mamy, zrobiłeś już, widzę, kanapeczki z tym, z kiełbaską.
No. Pokaż kanapeczki. A to wlejna.
Już, już.
Pomidorek będzie do tego.
Jaj, to się wymyje wszystko.
Wszyscy już tu są.
Tak.
O, ktoś tam idzie po kanapkach.
No, Bartuś.
A w rogu postaw. O, dwie bułeczki.
Dwie bułeczki. I powiem wam, że my śniadanie jemy. Śniadanie dopiero. Jest godzina 20 po trzeciej.
To damy. Tak, bo żeśmy długo siedzieli wczoraj.
Tak.
Ja oczywiście swój serial.
Chyba już wszystkie odcinki obejrzałeś?
Jeszcze nie.
A ile tych odcinków jest?
Chyba wszystkich to jest ze 120 i każdy ma godzinę. Jeszcze mi zostało Wikingowie na Netflixie.
A jaki ty serial oglądasz w ogóle? Tak, na Netflixie Wikingowie ogląda.
Każdy ma prawie godzinę.
I ty już go oglądasz chyba, nie wiem, 2 tygodnie?
Ojej, długo.
Albo więcej.
Najpierw obejrzałem tych nowych Wikingów, zamiast odwrotnie, nie? No ale to podobne.
No.
Ale wciągnął mnie i siedzę. Wczoraj z Majcią obejrzałem film i poszedłem z Majcią na dwór wczoraj. I była 4 rano.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to będzie jeszcze na talerzyk do tych. O.
No i zaraz będziemy jechać.
Tak, zjemy i pojedziemy.
Bo tu mamy niespodziankę. Przyjechał mój brat
No.
z Katowic.
Także zaraz będziemy jechać. Ale zresztą my żeśmy mówili, my jesteśmy ludzie sowa.
No, my siedzimy raz do rana, aż widno.
Aż, no, w czerwcu to potrafiło być widno, my żeśmy dopiero szli spać.
No, o 5 rano.
Dobrze, że mamy rolety zewnętrzne.
No, możemy zasunąć.
No.
Jakie piękne te jajka, aż muszę pokazać.
Czekaj, bo patrz, trzeba to przebić.
Nie, bo to pięknie wygląda.
Trzeba!
Patrz, jakie piękne jajca. No, przebijaj.
O.
A.
Bo tam się musi ten, białko, widzisz?
Dostać.
Delikatnie, żebym po patelni nie porysowała. Bo zaraz będzie. Nie grzeb tym nożem w patelni!
No. Nie grzebaj, nie grzebaj.
Wracając do naszego tego oczyszczacza powietrza, ale to można mieć parę zwierzaków przy nim, bo my mamy małe mieszkanie, a oczyszczacz jest na 120 metrów, nie?
Tak, bo Tak, jest na dużo. Na
A my mamy 40 parę? No.
42, 3 metry mamy, a oczyszczacz jest na 120 metrów mieszkanie.
No. No. Także jest dużo.
Czy nawet w ogóle tam nawet domek jednorodzinny, tak?
Fruzia. Tak.
120 metrów kwadratowych.
Fruzia! Ty będziesz jeść pomidorki?
Ale
Co?
my wzięliśmy go dlatego, żeby on po prostu szybko nam oczyszczał, tak?
Mhm.
Dlatego wzięliśmy na większy metraż.
No, tam odpakowałem żywiecką kiełbaskę.
No fajna też żywiecka.
Możesz pokazać. Powiemy wam może później, jak smakowała, jak będziemy jechać samochodem.
Ale dobra była.
Jaka to jest w ogóle?
Kraina wędlin żywiecka.
A, kraina wędlin. No. Ja już próbowałem z Majunią kawałeczek.
No, to.
I dobra, powiem wam, że bardzo dobra w smaku.
Bo Maja jest tak, jak ma swoje w misce, to ona je wtedy, kiedy my nie jemy.
Tak.
Ale jak my coś jemy, to ona już z miski swojej nie.
Nie.
Trzeba poczekać, bo może coś jej tu.
Może coś dostanie, a później pójdzie do miski.
Dobra, i teraz
Ale panią chciała chlasnąć za nogę. O, i znowu. Co tu się dzieje? Co to się dzieje? Maja? Maja? Pokaż parę słów do mikrofonu. Pięknie. Jeszcze.
Jezu, słuchajcie, byłam z nią na dworze, to myślałam, że nie dojdę do domu.
A.
U nas na termometrze jest 50?
51.
51 stopni, oczywiście w słońcu, ale 5...
No i nie ma takiego słońca, bo troszkę chmury są.
Tak, ale jest 51 stopni. Dobra, będziemy jeść.
No, to my idziemy zajadać. No. Jedziemy, tak jak mówiliśmy. Do mojej mamy.
No, trochę posiedzimy sobie na świeżym powietrzu.
Ole zasuwał.
A Maj? No tu powinno być lustro.
No przynajmniej.
Tak, tu powinno być lustro. Żebym ja widziała, czy kto stamtąd wyjeżdża.
A pan siedzi i dłubie w nosie. <laughs> Pan z panią siedzi i dłubie w nosie.
Niech sobie podubie, no co?
A jak lubi, nie? Mam jeszcze plana dzisiaj, żeby rozpakować tą paczkę jedną, co wtedy po dwie paczki jechaliśmy.
No.
Do Martensa.
I gdzie jeszcze byliśmy?
Nigdzie nie byliśmy, paczkę przywiózł nam kurier.
A, kurier przywiózł, no. I żeby to zobaczyć.
W ogóle to mamy dwie, bo jedna jest w garażu. Paczka. Nierozpakowana jeszcze.
A no.
No i jedna jest w domu.
Ale ta w garażu to jeszcze musi się chłodniej zrobić.
Tak.
O, będzie jak przydepła, patrzcie. 120 już ma w mieście.
<laughs> Ale tylko po to opowiadasz.
No ale 50 jedziesz. 52.
Tyle, ile jest przepisowo.
No. Pusto!
U nas tak, ale jest tak gorąco.
Tylko że jest bardzo gorąco.
Nie ma czym oddychać. W samochodzie jest chłodnie, dlatego że stał w garażu, co nie?
No.
To on się od słońca nie nagrzał. Także jedziemy.
Kolega był na Gryżycach, tam na tych stawach, gdzie chcieliśmy na ryby jeździć, ale to dopiero we wrześniu. Mówi, że dzisiaj nie można było zapałki wepchnąć.
Tak, u nas są takie blisko, takie stawy, takie gry, my nazywamy Gryżyce,
No bo to tak się nazywa.
bo tak się tam chyba ta wioska nazywa, tak, Gryżyce.
Tak, Gryżyce.
Ale ten, a tam wydobywają?
No wydobywają, no.
No, żwir, piasek, żwir.
Żwir. Żwir.
No i właśnie takie pożwirowe, takie glinianki, nie wiem jak to tam nazwać.
Wyrobiska.
No są, ale takie głębokie, co nie?
No, w niektórych miejscach bardzo głęboko.
Tak. Głębokie, duże i to jest kilka. To tam dzisiaj był i właśnie mówił, że tam tak dużo ludzi się kąpało, że nie szło palca wepchnąć.
No ale bo tam przyjeżdżają też całe Żary. Bo też nie mają w okolicy żadnej wody.
No, no, no.
A to tu 40 tysięcy, tu 40 i to <laughs> niech co któraś osoba tylko przyjedzie, nie? No, czekaj, bo pan się zamierza wystartować. A Macie już wie, gdzie jedzie, bo już plumka.
No zaraz sobie po tego, po podwórku pociumasz.
Pociumasz sobie. O, jaki kabriolet wyjechał.
Może sobie pociumać, bo tam jest ogrodzone, także.
Widzisz? O.
Mhm.
Mustang. No i Majcia sobie pociuma. No to zaraz ci powiem. Patrzcie, jakie kwiatki ładne.
No, witajcie widzowie. Jesteśmy po odwiedzinach.
Tak.
Żeśmy posiedzieli troszkę, pogadali.
21 prawie.
21 godzina prawie. 27 stopni.
Gorąco jak.
No. Gorąco u nas, że masakra.
O, ludzie.
I wracamy do domku.
Maja się wybiegała.
No, Maja się wyszalała jak.
Jak tak będzie jeszcze w nocy, to ja nie wiem. 27 stopni. Masakra.
Także na dzisiaj to kończymy chyba.
Tak, dzisiaj króciutko, bo byliśmy u rodziny.
No. No, także żegnamy się z wami. Trzymajcie się.
Udanego dnia wam życzymy.
Udanego weekendu.
Tak.
Jest weekend.
Jest weekend, słoneczka.
Żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.